Mam na imię Adam i jestem alkoholikiem. Codzienne refleksje. 3 czerwca. Na skrzydle modlitwy. Przechodzimy do wykonania szóstego kroku naszej drogi. Podkreślaliśmy już, że niezbędna jest nasza gotowość do zmiany. Anonimowi Alkoholicy, strona 65. Kroki czwarty i piąty były trudne, ale warto je było przerobić. Przy kroku szóstym natomiast utknąłem w miejscu, to też sięgnąłem po wielką księgę i przeczytałem w niej powyższy fragment. Siedziałem na dworze, modląc się o gotowość, gdy wtem podniosłem wzrok i wysoko na niebie ujrzałem ogromnego ptaka. Patrzyłem, jak nagle poddał się potężnemu górskiemu prądowi powietrza. Niesiony przezeń, to wznosząc się, to pikując, ptak dokonywał akrobacji, jakich śmiertelne ptaki z pozoru dokonywać nie są w stanie. Był to dla mnie inspirujący przykład istoty, która puściła własną niemożność i oddała się w ręce siły większej niż ona sama. Uświadomiłem sobie, że gdyby ptak odzyskał swoją własną wolę i nie okazując tak wielkiego zaufania, próbował sam kontrolować swój lot, to byłby się tylko pozbawił najwyraźniej bezmiernej wolności i rozmachu. Obserwacja ta obudziła we mnie gotowość do odmawiania modlitwy do kroku siódmego. Niełatwo jest poznać wolę Boga w każdych warunkach i okolicznościach. Muszę jej poszukiwać i być gotów poddać się jej prądowi i w tym właśnie pomaga mi modlitwa i medytacja. Jako że ja sam w sobie jestem niczym, prosząc Boga, aby pozwolił mi poznać Jego wolę i użyczył mi siły i odwagi potrzebnej do wypełnienia jej dzisiaj.
Mam na imię Adam i jestem alkoholikiem. Na mitingach w Stanach Zjednoczonych Ameryki powiada się tak. Wyjmij watę z uszu i zatkaj nią sobie usta. Zacznij słuchać, a nie gadać. W Ameryce, kolebce AA, wypracowano bardzo wiele praktyk, haseł pomocniczych, które nowicjuszom mają pomóc w zrozumieniu kroków i tradycji i stawianiu czoła trudom dnia codziennego. Ale wrócę do swojego początku trzeźwienia. Otóż szybko zrozumiałem, że muszę słuchać tych, w których ręce powierzyłem swoje życie, terapeutom i współuczestnikom terapii. Z wielkim przerażeniem, a później z satysfakcją stwierdziłem, że oni wiedzą o mnie wszystko. Niby skąd? Przecież jestem tu pierwszy, drugi, trzeci dzień, a słyszę na swój temat takie rzeczy, które najchętniej ukryłbym pod gruzami, tak, żeby nikt tego nie odnalazł, nie odszyfrował mojego cienia. Słuchałem i starałem się zrozumieć. Słuchałem i odnajdywałem w ich słowach wiele mądrości. Odnajdywałem siebie. Powoli zacząłem rozumieć siebie, swoją przeszłość i projekt na przyszłość. Oddałem się tym radom w całości. Odnalazłem siebie, swoje wady, zalety i szanse. Musiałem tylko słuchać. Tylko poddać się temu, co już inni przerobili dawno temu. To samo trwa już wiele lat i będzie niezmiennie zmieniało losy alkoholików, którzy uważają, że nic i nikt im nie pomoże. Wystarczy słuchać. Nie siebie lub też nie tylko siebie. Taki właśnie start czeka każdego. Słuchaj, a znajdziesz wiarę, nadzieję i miłość. To początek. Tylko słuchaj, a usłyszysz wolę Boga, który napełni cię miłością do samego siebie, do przebaczenia sobie i innym. Tak więc słuchaj, a usłyszysz coś, czego dawno już nie słyszałeś. Szum wody, śpiew wiatru. Zapewniam cię też, że klakson na ulicy nie będzie już przyprawiał o zawał serca. Tylko po prostu będzie. Bo czasami kierowca musi tak reagować, żeby ktoś zobaczył i usłyszał. Dziękuję za dzisiaj. Do usłyszenia w trzeźwości.
Boże, użycz mi pogody ducha, abym godził się z tym, czego nie mogę zmienić, odwagi, abym zmieniał to, co mogę zmienić, i mądrości, abym odróżniał jedno od drugiego.